Dzień dobry, witaj na kanale Tarocistki Iris, witaj w mojej przestrzeni. Miło mi, że jesteś ze mną kolejny raz. Zapraszam Cię dzisiaj do wysłuchania Twojej energii na dzień 29 października 2021 roku. Wybieram trzy różne energie, trzy różne karty. Daj sobie chwilę i wybierz tą energię, która po prostu najbardziej Cię przyciąga. Może pierwsza, druga albo właśnie trzecia karta. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i nie wszystkie te karty z Tobą mogą rezonować. Jeżeli wybrałeś kartę numer 1, jest to dzień niewinności. Nawet takie małe rzeczy, które będziesz robić, bądź te duże, będziesz przechodzić łagodnie, delikatnie, niewinnie, będziesz czuł wsparcie i przebrniesz przez to wszystko. Jeżeli wybrałeś w tym dniu kartę numer 2, będzie to dzień mistrza. Wszystko, co będziesz robić, będziesz robić z dokładnością, z interpretacją tego, co tak naprawdę chcesz mieć. Jesteś mistrzem w tym dniu wszystkim, co nadajesz rytm, wszystkim, co działasz. Jeżeli natomiast wybrałeś kartę numer 3, jest to dzień rozkwitu. Czegokolwiek się dotkniesz, będziesz w tym wzrastać. Jest to dzień Twojego zdobywania, jest to dzień rozkwitu, jest to dzień napawania się pięknem, napawania się fascynującą energią, a przede wszystkim zdobywaniu swojego szczęścia. Dziękuję Ci, że ze mną byłeś. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.